Nowe Centrum Squasha Redeco. www.redeco.pl.
Śląsk sprawił w sezonie zasadniczym kilka niespodzianek. Były też pozytywne, ale też i negatywne. Jak dwie pierwsze części ligi podsumowują nasi zawodnicy?
Lekki niedosyt, dlatego że myśleliśmy, że zdobędziemy tych punktów więcej. Tak jak pan wspomniał, były niespodzianki, były też porażki z zespołami w sytuacjach, które mogliśmy wywieźć punkty, chociażby takie mecze jak w Głogowie, gdzie do 55 minuty chyba było na remisie. Jak się okazało, teraz mógłby być to kluczowy mecz w fazie w kontekście playoffów. Podobny mecz był w Lubinie. No było tych meczy, ale wiadomo, jako Beniaminek płacimy frycowe. Jest to pierwszy sezon nasz tutaj Śląska w Ekstraklasie i na pewno jest ciężko.
Rozczarowani swoją postawą są także inni piłkarze Śląska. Zawodnicy zdają sobie sprawę, że 12 punktów to nie jest imponujący wynik.
My nie zadowoleni, to że musieli grać mało lepiej, no z tym składem, jaki my mamy teraz, ciężko było to zrobić, to że my pierwszy rok w mieście i to nam nie udało się. No mam nadzieję, że teraz będzie lepiej, to że lepiej trenujemy i będzie lepiej w tym składzie, że wygrałem te wszystkie mecze, co осталось i utrzymałem się w ligi.
Ostatnie kilka meczów z udziałem Śląska można uznać za w miarę udane. To może napawać optymizmem. Kluczem do utrzymania będzie gra u siebie.
Dobre mecze przeplatamy słabszymi i to jest nasza bolączka. Może tak musi być. <laughs> Nie wiem, czego brakuje. Staramy się poprawiać naszą grę. Staramy się grać jak najlepiej. Na pewno walczymy i chcemy, żeby te mecze u siebie na własnym terenie wyglądały jak najlepiej. Chcemy wygrywać u siebie i szukać niespodzianek, czy tam jakichś punktów na wyjeździe.
Śląsk ma tyle samo punktów, co znajdujący się na miejscu barażowym zespół Wybrzeża Gdańsk. Do bezpiecznej pozycji wrocławianie tracą ledwie 2 oczka. Sytuacja więc nie jest tragiczna. Trzeba jednak play-outy wygrywać.
Ja tak myślę, Co wszyscy wygrają, to Nielbo Wągrowiec, a my u siebie musimy wygrać doma i jeden mecz na stronie, to będzie Gdańsk ostatnia ili pierwsza będzie z Lubinem. Lepszej pierwszy wygrać i tak, i do końca być spokojnym. I jak to zrobimy, to będzie dobrze.
Śląsk rundę play-out rozpocznie od wyjazdowego meczu w Wągrowcu z Nielbą.
Nowe Centrum Skłosza Redeko. www.redeko.pl.